Samorządowe Porozumienie Ziemi Sierpeckiej Zgoda oraz Stowarzyszenie Osób Niepełnosprawnych i Chorych na Raka Szansa na Życie na ręce wójta gminy Zawidz, pana Wojciecha Gajewskiego i rodziców Dawida Chrzanowskiego przekazuje sprzęt medyczny zakupiony ze zbiórki pieniędzy na 7. balu charytatywnym w 2011 roku w postaci ssak, koncentrator tlenu, pulsometr i agregat do zasilania sprzętu medycznego. Przekazując wyżej wymieniony sprzęt medyczny, pragniemy się podzielić radością z chorym Dawidem i jego rodzicami. Wierzymy, że dzięki ofiarności ludzi wielkiego serca życie Dawida i jego rodziny stanie się łatwiejsze, radośniejsze i bardziej przyjazne. Panie wójcie, dziękujemy za wieloletnią współpracę, za wielkie serce, ponieważ to jest niejednorazowa pomoc z Pana strony. Pomaga nam Pan od wielu, wielu lat. Dziękujemy serdecznie.
Dziękuję serdecznie. To przekażemy mamy.
A nie, nie, dla mamy też jest, panie wójcie, to jest...
A to dla mamy, tak? Dobrze, dziękuję.
To ja tu w imieniu Stowarzyszenia Zgoda i Szansa na Życie wyrażamy współczucie i szacunku.
Dziękuję. Dziękuję ślicznie. Dziękuję ślicznie.
Oby ten ssak spełniał swoje zadania i przyczynił się do lepszego życia dziecka.
Dziękuję ślicznie, dziękuję bardzo, dziękuję.
W imieniu Zespołu Szkół Samorządowych w Zawidzu chcielibyśmy przekazać czek, który był zbierany od uczniów oraz pracowników szkoły, a także pracowników gminy.
Dziękuję ślicznie. Dziękuję. Dziękuję za pamięć. Dziękuję. Proszę.
Nie? Dziękuję serdecznie. No mogę tak nazwać chyba ludzi dobrego serca. Chciałem jako gospodarz gminy podziękować wszystkim tutaj osobom, młodzieży, stowarzyszeniu za pomoc okazywaną rodzinie państwa Chrzanowskich. No, ja wyrażam i wyrazy współczucia i uznania dla państwa Chrzanowskich. Myślę, że Gminny Ośrodek Pomocy, jak i Urząd Gminy w miarę możliwości swych pomagał tej rodzinie. Sytuacja jest nam znana.
I jeszcze raz wszystkim serdecznie dziękuję. Tutaj wspólnie z radnym powiatowym Wojciechem Rychterem chcemy pomóc przy rozbudowie domu. Ja zobowiązałem się bezpłatnie zrobić kosztorys, jak i tutaj plan takiej rozbudowy mieszkanka, żeby tutaj tej rodzinie pomóc i na ręce tutaj pani Chrzanowskiej chcę przekazać dziennik budowy i
Dziękuję ślicznie. Dziękuję bardzo.
myślę, że w miarę możliwości będziemy wspierać i okazuję jeszcze raz w imieniu wszystkich dla pani współczucie w takiej sytuacji, jaka pani spotkała z synem, ale myślę, że tutaj ma pani też wsparcie ludzi dobrego serca, tak mogę nazwać, i będziecie dalej z tym synem się mogli cieszyć, że jesteście razem. Dziękuję wszystkim tutaj, którzy pomagają tej rodzinie.
Dziękuję bardzo.
Ja też chciałbym dołączyć podziękowania dla pana Wojciecha Wilamowskiego, który już od 2 lat jest bardzo mocno zaangażowanym i aktywnym po prostu człowiekiem wielkiego serca, który właśnie też jest współorganizatorem właśnie tych bali charytatywnych, zaprasza gości z zewnątrz nawet, żeby jak najwięcej można było uzyskać tej pomocy. Także dziękuję panie Wojtku.
No może ja tak w jednym zdaniu bym powiedział, że człowiek jest tyle wart, ile pomoże drugiemu.
Od jak dawna Dawidek choruje?
Od urodzenia.
Jak możemy pomóc Dawidowi?
No i nie wiem, będzie problem, nie wiem, kochana.
A gdzie można wpłacać pieniążki, żeby przeznaczyć je na Dawida?
Na Sierpeckie Stowarzyszenie Szansa na Życie.
Chce pani komuś podziękować?
Bardzo ludziom wielkiego serca i dobrego, którym nasz los nie jest obojętny. Ze stowarzyszenia państwu, panu wójtowi, no i wszystkim ludziom dobrego serca, którzy tak wiele dla nas zrobili.
W jaki sposób pan jako wójt gminy pomaga rodzinie?
No, jako gospodarz gminy, no muszę w każdej dziedzinie znać tutaj problemy mieszkańców swojej gminy. Jeśli chodzi o pomoc społeczną, to mamy do tych celów Gminny Ośrodek Pomocy Społecznej i pomoc jest za pomocą właśnie tego ośrodka gminnej pomocy. Tutaj jeśli chodzi o państwa chrzanowskich, no znamy temat, ja już tutaj 15 rok tutaj doglądamy tą rodzinę i nie jestem w stanie przy sobie, nie mam dokumentów, jaka tutaj z naszej strony była pomoc, ale wiem, że jeśli mieliśmy karetkę, to i dziecko woziliśmy do Warszawy, także pomoc była przy łóżku. Myślę, że zasiłki okresowe Potwierdzi to pani Chrzanowska, że chyba nigdy nie dostała żadnej odpowiedzi negatywnej, jeśli chodziło o pomoc dla tego dziecka. Także jeszcze raz współczuję tutaj i chcę podkreślić, że no, z taką troskliwością, jak robi to pani Chrzanowska dla tego dziecka, jestem pełen podziwu i mogę współczuć i zapewniam, że dokąd będę miał w tej gminie wpływ na rządzenie, zawsze ta rodzina spotka się z pomocą.
Jaką kwotę pozyskaliście Państwo podczas karnawałowego balu charytatywnego?
Na balu zebraliśmy kwotę 23 600 zł. I korzystając z okazji, chciałabym podziękować wszystkim darczyńcom, sponsorom oraz wszystkim uczestnikom tego balu, ponieważ każdy z nich dołożył tą symboliczną złotówkę. Dziękuję im serdecznie.
W sumie bal charytatywny był zorganizowany dla dwójki dzieci, dla naszych podopiecznych i została ta kwota podzielona. Dla jednego dziecka jest to zbiórka pieniędzy na protezy rączek, a dla Dawida Chrzanowskiego jest to zakup sprzętu medycznego.
Jaki to był sprzęt medyczny?
Był to pulsoksymetr, koncentrator tlenu i ssak, i agregat prądotwórczy do zasilania tego sprzętu medycznego. Jest to agregat specjalistyczny z tego względu, że po prostu jest to sprzęt, który może ulec uszkodzeniu i musi dostawać po prostu odpowiednią energię, żeby się to nie spaliło.